Cześć ziomeczki, ja jestem movik kropka P L. Witam was po długiej przerwie. Czemu nie nagrywałem? Chciałem, chciałem odpocząć od tego Minecrafta i w ogóle. Mam nadzieję, że teraz będzie więcej subskrypcji, lajków. Będę wstawiał częściej odcineczki, tak ludziska. Częściej to będę wstawiał i nie będzie tak jak wtedy, wtedy, jeszcze przed tym jak zaczynałem nagrywać, tak. To była stresująca seria, bo tak krótko na YouTube nagrywałem. Teraz już nabrałem doświadczenia, no i tak. No i jakoś to będzie ludziska. Em, co do pewności siebie to nic. No i tak. No to tak, no to tak, no i tak. Co sobie dzisiaj zrobimy? W większość chyba będziemy gadać i grać. Tyle wam mogę powiedzieć, bo nie mam żadnego pomysłu. Ludzie, dawajcie więcej subskrypcji, pytań i, i to, co mam budować, ale to, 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 to dopiero jak zbuduję dom. Czy chcecie, żebym nagrywał poła Worldcrafta, bo tylko to mam do dyspozycji. Mm. Chciałbym, żebyście mi mm, wysłali intro. Ja wam podam mój e-mail, tylko żebyście to intro najpierw zrobili. No i wtedy mi wyślijcie, tylko takie proste do rozpakowania. No to tak zabijemy sobie te owieczki. No już mi sam mo się zbagowało. Samo, sami pad uderzył. Jedna owca i... No i to musiała polecieć do wody. Dobra, mamy dwie wełny. To jeszcze jedno i łóżko będziemy mieć. Jo, idziemy tam sobie zrobić domek, bo tam jest ładnie. Ładny wodospadzik. Macie pomysł na moda. Proszę bardzo, wgram go. Ale musicie mi najpierw. Musicie mi najpierw.
Dać propozycję, jakiego moda, jak się nazywa, czy ciężko go się wgrywa, czy łatwo. Tylko pod tym względem będę mógł wgrywać wam mody do tej serii, tak. No bo ja sam nie chcę mi się z tym główkować, siedzieć przy tym. Może i trochę doświadczenia już nabrałem, ale nie no, nie gram Minecrafta osiem lat. Gram szczerze półtora roku, niecałe. Niedługo może na kompie będę nagrywał, ale tego też do końca nie wiem, bo na razie Minecraft mi się skraszował, w ogóle się odpalać nie chce. Oj ludzie, mogliście, trochę śmieszne to przedstawienie moje było z lajkiem i znaczkiem YouTube'a, ale no wiecie, to jeszcze było dawno, teraz całkiem inaczej. Częściej seria. No tak miałem sobie, gdy sprint mi się włączył. No i tak. Chyba sobie w tej skale domek zrobimy, a jak nie, to po prostu sobie koble wykopiemy. Co wy na to? Bo ja jestem za. Jeszcze trochę drewna. No i idziemy na górę tej góry. No i tak, tak. Hmm. Chcę mi się tego kobla nieść. To też nie wiadomo po co i na co. Z której strony sobie tu zrobimy? Z tej. Przerobimy sobie na drewienko. Okej. I tak, łóżko. Kilof, mieczyk, siekiera, łopata. Chcesz jeszcze serię z Agario? No i tak. Jeżeli chcecie, zrobię serwer, tylko że z waszą pomocą.
No, z waszą pomocą zrobię serwer, bo samemu to tak się nie chce za bardzo. No tak to z wami zawsze pomożecie w budowaniu czegoś albo coś, albo po prostu zrobimy sobie serwer z mojego świata. Tak myślę na trzy cztery osóbki, nie? Nie będziemy tak szaleć, że na piętnaście osób, bo co się tu w domku będzie działo. Może na dwie albo na trzy, więcej nie. Kurde, z czego ja mam to expa? Aha, już wiem. Z owieczek jakie zabijałem. Okej. Teraz piecyk sobie zrobię. Pójdę po drewno. Ale najpierw sobie zrobię kamienne narzędzia. Kilof, mieczyk, siekiera i łopata. Jeszcze skrzynka jedna by się przydała tutaj. O. Żeby sobie wszystko odłożyć. Okej, tutaj. No i wziąć sobie tylko to, co nam będzie potrzebne. No, tak zaśmiecimy sobie tylko ekwipunek, a jak możemy, chociaż nie mamy jak, bo są potworki wyłączone. Sobie to nie musimy daleko iść po drewno. Tak, słyszycie głosy jakieś dziwnie, sorry, sorry. Ale akurat ja mam małego brata. No i tak. Um, um, co do Minecrafta, seria będzie miała, myślę, z pięćdziesiąt odcinków, się postaram tym razem nie dwa odcinki miała ta seria pierwsza nasza. Dobra, trzynaście to nam wystarczy jeszcze. No, czternaście to sobie. Um, crafting tutaj. Piecyk. O! Kurde, muszę zapamiętać, że piecyk jest z ośmiu, a nie z dziewięciu kobla. sześć i tutaj... Kurde. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. Okay. Jeszcze jedną deskę. Tak. I tu ja sobie idę pokopać.
Mm, tak. Pyk, pyk. No i pyk. Wybaczcie mi za to, ale ja tak robię, gdy nie wiem, co powiedzieć. Nie wiem, co powiedzieć. Po prostu mowę mi odejmuje. No to tak. Kto by chciał ze mną nagrywać, pisać w komentarzu, pisać nick Skype'a, no i tak. Mm. Dlaczego postanowiłem kontynuować tą serię? Miałem nagrywać z kolegą, no i jeden odcinek, pięć odcinków nagraliśmy, po czym ich nie wstawił mój kolega, nie wiem czemu usunął je. No i tak od tego momentu już nie nagrywamy. Nie pozwalał swojego niku dawać też, czemu to nie wiem. No i tak. I sam. I sam. Wiecie czemu Isamu nie nagrywa Minecrafta? Ja myślę po prostu, że on woli strzelanki typowo. Na moim kanale, gdy zmienię sobie kartę graficzną, bo oczywiście musiało mi się coś zbagować, że karta graficzna nie nagrywa oczywiście, tak to już by dawno była, mm, był Minecraft na kompie przez kartę graficzną, prawdopodobnie też mi Minecraft nie działa, więc gdy wymienię tą głupią kartę graficzną, myślę, że wszystko powinno być wtedy w porządku. No i tak, to sobie zbierzemy, zbierzemy sobie piecyk. Jeszcze nam się nie przepaliło, super, po prostu super. Do końca nam się nie przepaliło, a ja już to zbieram. Jestem niemądry, niemądry, niemądry. No ale trudno. To sobie odkładamy, pyk. Czy to sobie możemy zostawić, to wywalimy, to zostawimy i no i tak. Jedno tu i jedno tu. Mm, pochodnia leci tutaj i tu. Mm, sześć drewienek mi potrzebne. Mm, raz, dwa, trzy.
Akurat. Nie wiem, co teraz, że po trzy pary drzwi mi się robi. Kurde. Hmm. Okej, poprawimy sobie jeszcze sufit. Tylko żeby nam tutaj gravel nie zleciał na głowę. Żeby tam gravla nie było w suficie. No i oby nie było. I chyba nie będzie na szczęście moje. To ja mam nieco pomysł. I chyba ten pomysł tak zrobię. Poza odcinkiem sobie zrobię kowadło. Obiecałem sobie tak. I będę zdobywał rzeczy, aż go zrobię. Tak. Będę zdobywał rzeczy, aż go zrobię. Tutaj sobie możemy to zostawić. Do skrzyneczki. Pyk, odkładamy. Okej, jeszcze jedno w górę. Kurczę, mamy tylko minutę. No minutę i pół, bo ja mam niewykupiony limit czasowy, więc muszę się troszkę pośpieszyć. Jak będzie czternaście minut i dziesięć sekund, to już kończę, bo jeszcze pożegnanie mi troszkę zajmie. Mm, o. Okej, oczywiście standardowo jakaś dziura musi być, bo to jest standard u mnie. Tak szybko, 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 szybko. Opsa, opsa, dziura w klopsa. Dobra, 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 dobra. Odkładamy klobl. Sześć. I bierzemy, bierzemy szybko. Dobra, to już się później poprawi. Teraz szybko ten sufit sobie chcę zrobić, żeby to jakoś wyglądało. A jak nie, to już poza odcinkiem. Jak widzicie, już kończę. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał. Mam skina, tak, nic Wam nie powiedziałem, sorry. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję i wreszcie komentarze, piszcie komentarze. To jest dla mnie ważne. Dobra, do zobaczenia, cześć, pa!